Cześć wam, dzisiaj gramy w Overwatch, a raczej Tomek gra i w tym momencie wybiera sobie swoich wieprzów, czyli postać, która ostatnio mu...
Skąd wiedziałeś, że wybiorę wieprza?
Zawsze grasz wieprzem, zawsze grasz wieprzem. Jeżeli weszliście na nasz facebookowy profil, no to tam zobaczyliście pewnie ostatnio ładną akcję właśnie w wykonaniu wieprza i to grał Tomek.
Bardzo ładną akcję, naprawdę ładną.
On sobie upodobał tę postać, nie wiadomo dlaczego. Wszak nie jest ani gruby, ani raczej nie śmierdzi, ale nie wiem, nie wąchałem. I teraz przechodzimy do gry. Za 45 sekund rozpocznie się właściwa rozgrywka. Szykujemy się do obrony. Ta mapa jest podzielona na dwa punkty.
Mapa w Rosji się dzieje.
Tak, to jest Volskaya Industries i zaraz wam mniej więcej pokażemy, o co chodzi.
Dua Bartek, Wolskaja.
Tak, gramy na PlayStation 4 jeszcze w zamkniętą betę. Od 5 do 9 maja będziecie mogli sprawdzić ją sami. Będzie otwarta beta. I to jest pierwszy punkt, który należy obronić.
Znaczy to jest otwarta beta dla tych, którzy złożyli pre-order.
Preorder, tak. Otwarta, czyli taka no nie otwarta do końca, tak.
A piątego zagrają wszyscy.
Zagrają wszyscy. Idź tam, może udaj się w kierunku, skąd będą przychodzić wrogowie. Tutaj punkt zapalny to miejsce i wychylaj się zza rogów i wyciągaj ich tym swoim tym.
No trochę się cykam, wiesz.
Oni tam będą szli, zanim tutaj dojdą, to już tak trochę minie czasu, więc myślę, że za tym samochodem jak się schowasz, to będziesz w miarę bezpieczny.
Będę bezpieczny.
Nawet tutaj za rogiem jak staniesz, to nie powinieneś mieć większych problemów.
Dobra, widzę, że mam tu jakiś support po lewej stronie, więc nie jest źle. Dobra, dobra, dobra.
No i teraz kogoś musisz tylko wyciągnąć.
W tym jestem akurat bardzo dobrym zawodnikiem.
W wyciąganiu?
Jak widzisz.
Tak jest. Już jest.
O, źle się uleczyłem w złym miejscu, ale na szczęście...
Ale nie jest źle. Ale kogo ona leczy? Ty strzelaj do tego, do kogo ona leczy, a nie...
Nie, właśnie trzeba eliminować medyków, nie? Tak samo w Team Fortressie też jest medyk, który trzyma swoich na łańcuchu.
No. Ale problem, jeżeli polega na... Znaczy problem tutaj polega na tym, że osoba, którą ona leczy, jest za twoimi plecami, co sprawia, że no w niezbyt dobrej sytuacji się znalazłeś.
Tak. Próbuję coś wyczarować, ale nie jest łatwo, ale się udało. No i właśnie, fenomenalne jest to w tej grze, że każdy bohater właściwie ma te swoje moce, jakieś moce specjalne i mocno różni się od innych bohaterów.
Tak, każda postać jest inna, ale mniej więcej nie można powiedzieć, że jakaś postać jest słabsza, inna jest gorsza.
Na wszystko jest kontra, na wszystko jest kontra.
Są sytuacje, w których dane postaci sprawdzają się lepiej. Są sytuacje, w których na mapach niektórych postaci w ogóle nie działają, no ale za to w innej sytuacji już radzą sobie zdecydowanie lepiej. No i też bardzo dużo zależy od tego, jaki tryb, znaczy jakim sposobem gry my chcemy grać.
Na jakiej mapie gramy?
Są osoby, które wolą grać full contact, są osoby, które świetnie sprawdzają się jako snajperzy i tam wtedy wybierają sobie wdowę i tutaj musisz kogoś zajść za plecami, już nie musisz, bo już Bastion to bodajże był, nie żyje.
Dobra, już nie muszę. Na przykład wieprz jest właśnie taką postacią do walki w zwarciu. Jeżeli jest dużo korytarzyków na mapie, no to on się sprawdza idealnie. Są też mapy bardziej otwarte, gdzie snajperzy się już przydają.
Masz ultimate'a swojego.
Mam, dobra, nawet go chyba teraz użyję. Uuu, czy będzie double kill?
Nie wiem, bo ta broń ma straszny rozrzut.
No tam coś... Zgarnia go łańcuchem.
Dobra, mam cię.
Bardzo dobrze. No, nie zawsze się wygrywa.
Nie można mieć wszystkiego.
Ale i tak to była bardzo dobra akcja i odwlekłeś zwycięstwo drużyny przeciwnej.
To może zmienię bohatera, bo tu właściwie można zmieniać bohatera w locie.
Tak, po każdej śmierci można wybrać sobie nowego. I teraz Tomek będzie się chwalił tym, jak dobrze umie radzić sobie z FPS-ami na konsoli.
Tak, zapamiętajmy, to jest konsola, to jest PS4. Ja teraz gram postacią, która strzela z łuku, także nie jest łatwo.
I należy dodać, że ten strzały z tego łuku nie lecą prosto, tylko one opadają jakoś tam symulując grawitację, więc trafienie z odległości jakiejś większej nie jest tutaj czymś nieproblematycznym zupełnie.
Balistyka i te sprawy. Wszystko tutaj... Tak.
No ale jak ktoś ma wprawę i umie robić magiczne rzeczy.
Ale dla mnie oczywiście nie jest, dla mnie nie jest. Zaraz się okaże, czy potrafię te magiczne rzeczy. Najpierw wypuszczam strzałę, która skautuje mi otoczenie.
Ostatnio modne są filmy o superbohaterach. Supermocą Tomka jest właśnie umiejętność trafiania na padzie w FPS-ach. Ale <laughs> nie wyszło ci, za wcześnie to powiedzieliśmy.
No akurat nie w tym momencie.
Ale
No tak, jak ktoś mnie chwali, to niestety idzie mi bardzo źle.
tak, Tomek lubi spocząć na laurach i wtedy już.
O!
Albo na laurze, nie wiem.
O, ale to widziałeś, że ładnie wpadło. Dobra, ten jest większy, chyba się cofnę. Sprawdzę, co jest w okolicy. Dobra, chyba tutaj są, chyba tutaj są.
No, tu się Bastion rozstawił. Tam się Reinhardt przesunął trochę.
Wbił.
No nie wiem, czy tutaj jest sens wychylać się w taki sposób.
Jest, ja tutaj zawsze znajdę sobie jakiś centymetr wolnego miejsca.
No naprzeciwko samobieżnego działka to...
Akurat moja postać potrafi się wspinać, więc mogę ich tutaj zaskoczyć trochę z góry. On w ogóle nie wie, skąd do niego strzelam. No gin, gin.
Uważaj, wybuchnie, uciekaj.
Uuu.
Ten wybuch nie jest wcale słaby, no właśnie.
Kamehameha. Aż taki ma zasięg? To nie spodziewałem się.
Mówiłem, uciekaj, mówiłem, uciekaj.
W każdym razie, no, bardzo przyjemny shooter, nawet na konsoli. No, tylko trzeba trochę pograć, żeby poznać w ogóle, co te postaci potrafią, jakie są kontry.
Tak, w ogóle, żeby rozegrać mecz każdą z postaci, no to trzeba było spędzić przy tej grze naprawdę długi wieczór.
Dużo czasu, dużo czasu.
No bo tych postaci trochę jest, chyba 16 w tym momencie, jak nie lepiej.
No i mówię, każda się drastycznie różni od siebie. Na przykład Smuga potrafi się blinkować do celu bądź do jakiegoś miejsca, teleportować.
Teleportować, tak.
No ja mam jeszcze naleciałości z Doty.
Tam na górze, zobacz, zobacz, zobacz.
Potrafi cofać czas. No gin, on jest bardzo opancerzony.
Tak, on już był swoim ultimate. Aczkolwiek no, też masz swojego ultimate'a już załadowanego, możesz posłać smoka.
To chyba jakiś spin-off z World of Tanks po prostu.
Tak na pewno.
Dobra, mam ultimate'a, więc być może go teraz użyję.
Pozdrawiamy Konrada. Musisz się tylko ładnie teraz, jak ty mówisz, co? To strzałę wypuszczasz, tą naleciałość swoją z doty.
Trafić.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Nie, tą strzałę, która pokazuje, gdzie są przeciwnicy.
Wyskautować.
Wyskautować, o.
Pozdro dla kumatych. Zobacz. Skautuję otoczenie. Dobra, tego jeszcze wyjmę z normalnej strzały.
Albo i nie.
Nie no.
Dobrze. A i koniec mapy.
I co już? Koniec, zwycięstwo.
Zawsze się trochę wygrywa, no. W każdym razie Ultimate jest bardzo przyjemny i chyba go jeszcze użyję. Tylko że pewnie już w kolejnej rozgrywce.
Najlepsze zagranie meczu.
No, zobaczymy, czy sobie zagranie. No, myślę, że nawet zagrania już nie musieliśmy obejrzeć, zobaczyliśmy, co <laughs> trzeba było. No i to właśnie Tomek, znowu pojawiłeś się w końcowym nagraniu.
Tak?
Tak, zobaczysz, twój nick będzie na dole.
Gdzie jestem? A, naprawdę bardzo ładnie umieram pod koniec.
Tony 337 i to już nawet jeszcze nie patrzyliśmy na twoją śmierć, także...
To jest coś. Trzeba umić po prostu.
Tutaj też się nie pojawiłeś niestety, ale pokazałeś, że potrafisz grać, a my pokazaliśmy, że w tę grę naprawdę warto zagrać. Już pokazywaliśmy gameplay z wersji PC, także przypominamy, od 5 do 9 maja gra otwarta dla wszystkich, także wypróbujcie ją, naprawdę warto, za to jeszcze nic nie płacicie.
Open, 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 open.
Premiera pod koniec miesiąca, a my tymczasem się z wami żegnamy, trzymajcie się i cześć.
Na razie.